Cześć! Witam Was po krótkiej przerwie. W 30. odcinku SZAMAN Race postanowiłem powrócić do, jak widzicie, takich nagrań na setkę, <clears throat> czyli żadnej obróbki, żadnego kombinowania, żadnych czołówek, po prostu nagrywam materiał i wrzucam go od razu do YouTube'a. Specjalnie też nie planuję tych nagrań. Znaczy mniej więcej układam sobie w głowie, co ma w takim nagraniu być. Spisuję sobie to ewentualnie na jakichś tam 5-6 podpunktach i w ten sposób próbuję Wam to wszystko, co mam w głowie, powiedzieć. Dlatego nagrania nie muszą być płynne, po prostu tego nie ćwiczę. No to startujemy. Ogólnie wiadomo, sytuacja się troszkę zmieniła. Nie jeżdżę już tak często samochodem, pracuję zdalnie z domu, dlatego nowe odcinki SZAMAN Race nie mogły się ukazywać. Prawdopodobnie skończy się to na tym, że będą istniały dwa oddzielne formaty. Jak czasami będę gdzieś dalej jechał samochodem, tak jak dzisiaj, i będę miał jakiś temat, to coś nagram w ramach SZAMAN Race, a jeśli nie, no to będziemy robić inny format. Będzie się nazywał prawdopodobnie Amiga w sieci. Tak będzie się nazywał ten nowy format. Będzie polegał na tym, że będę sobie siedział w moim domowym biurze i będziemy sobie przeglądać newsy na execu, będę je omawiał troszkę szerzej niż jest w opisie takiego newsa. No i ogólnie będziemy się poruszać po sieci, amigowej sieci, stronach związanych z Amigą. Także jeśli mi się to uda, to ten nowy format gdzieś w najbliższym czasie ma szansę wystartować.
No a odcinki SZAMAN Race, no tak jak mówię, będą się ukazywać wtedy, gdy gdzieś dalej pojadę, będę miał temat i wtedy będę wrzucał też. SZAMAN Race to w ogóle jest z perspektywy czasu dla mnie niesamowite, że udało mi się to już zrobić 30 razy. Nagranie w ogóle czegokolwiek na YouTube'a pierwsze przychodziło z trudem. Potem zacząłem kombinować, coraz bardziej obrabiać te materiały, tak jak widzieliście, wrzucać jakąś muzykę, podkłady. To wszystko jednak zajmuje masę czasu, żeby to wszystko ładnie zgrać. Wiadomo, odbiór takiego wideo bardziej profesjonalnie obrobionego jest dużo lepszy. A tu widzicie, jest coś nagrywane teraz na żywo. Kamera podskakuje, samochód jedzie po dziurach, no to macie wstrząsy na ekranie, ale to też ma swój urok. Takie rzeczy nagrywane na 100% live'ie gdzieś w terenie też mają moim zdaniem jakiś urok i będę to po prostu robił. Także można powiedzieć, że ten nowy format Amiga w sieci będzie bardziej pro, a SZAMAN Race powróci do tego, czym był pierwotnie, czyli takich nagrywanych na szybko filmików komentujących pewne wydarzenia w naszym amigowym świecie, gdzieś z drogi, jakieś takie wrzutki właśnie bez obróbki, taka surówka. Tym się będą różnić te dwa formaty, czyli Amiga w sieci będzie czymś bardziej pro obrobionym, a SZAMAN Race ma być taką surówką. Co w tym odcinku chciałem poruszyć? W sumie jeden temat, który mi przyszedł do głowy. Wczoraj wrzuciłem na eXeca newsa o grze Shadow Warrior chyba się nazywa ta gra. To jest gra z końcówki lat 90. na bazie tego samego silnika, który został użyty w Duke'u. Wrzuciłem to na eXeca, ale wrzuciłem też na Wykop. Wrzuciłem newsa o tym na Wykop i ludzie tam zaczęli komentować, że faktycznie spoko, super gierka i tak dalej, ale pojawiły się komentarze w stylu: a kiedy Doom na Amigę? Albo kiedy przeportujecie, kiedy przeportowany na Amigę zostanie Duke? No i zaczęło się w mojej głowie znowu to samo, co przeżywam w sumie w tym amigowym środowisku od lat, czyli déjà vu.
Déjà vu. Poczułem się tak, jakbym się znowu znalazł w latach 90., gdzie ludzie domagają się portu Dooma czy Duke'a na Amiga. Przecież to wszystko już było. Dzieje się tak dlatego, że ci ludzie gdzieś tam w 97 czy 98 roku mieli już pecety i nie wiedzieli o tym, że po uwolnieniu źródeł przez ID te wszystko zostało szybciutko przeportowane na przyjaciółkę. No i teraz odkrywają, że... Znaczy nie odkrywają, no nie wiedzą o tym, że tak było. No oczywiście tam skomentowałem sprawę, przy czym sam nie mogłem dokładnie sobie przypomnieć, jak to było z tym Doomem na Amidze. No i zacząłem grzebać w pamięci. Odkryłem niesamowitą rzecz w sumie wczoraj, że moja pamięć gdzieś do 2000 roku jest w cudzysłowie internetowa, a pamięć przed 2000 rokiem jest pamięcią gazetową. I o tyle fotograficzną, że jestem w stanie przypomnieć sobie dokładny numer gazety, znaczy która to była amigowa gazeta, czyli na przykład ACS czy magazyn Amiga. Mniej więcej która strona, co ciekawe strony pamiętam po kolorach, czyli na przykład czy to była jasna strona, czy ciemna, czy granatowa. Jestem w stanie sobie coś takiego przypomnieć. I przypomniałem sobie od razu okładkę Amiga Computer Studio, na której był napis Quake. Szybciutko znalazłem to w mojej szafie z gazetami. No i okazało się, że Quake wyszedł w 98 roku, ten z Click Boom, oficjalne wydanie, czyli to nawet nie jest, nawet można powiedzieć, że to nie jest port, tylko to jest oficjalne komercyjne wydanie Quake'a na Amigę. Wyszedł w 98 roku. Ale moja gazetowa pamięć miała w głowie nie tylko tą okładkę z Quake'iem, ale miała w głowie też czarną stronę końcową z któregoś ACS-a, bo tam zawsze przeglądałem, jakie pliki nowe wychodzą na przyjaciółkę.
Bo do ACS-ów od pewnego momentu były dołączane płyty cover CD i zawsze człowiek sobie przeglądał, co na takiej płycie jest. No i faktycznie znalazłem numer z 97 roku, który ma tam w opisie tego cover CD ma napisane, że pojawił się pierwszy silnik umożliwiający uruchamianie wadów z Dooma. Uruchamianie wadów z Dooma bez możliwości jeszcze strzelania do przeciwników. I ten sam silnik pozwala także na uruchamianie, znaczy nie ten sam, chyba obok druga wersja silnika pozwala na takie same uruchamianie Duke'a. I to był 97 rok. I teraz dlaczego to wszystko się zlało mi jakoś w głowie? No bo okazuje się, że rozpowszechnienie się silników Dooma na Amidze było praktycznie w tym samym czasie, gdy na Amidze wyszedł Quake. Dlatego to wszystko mi tak się zlało w głowie. No i ta fotograficzna pamięć gazetowa, jak ja ją nazywam, pozwoliła mi szybko ten fakt ustalić. Gdybym bazował na tym, co jest w internecie, to byłoby ciężko, bo polskie portale wtedy jeszcze te istniejące, czyli PPA i eXec nie funkcjonowały i bez pamięci gazetowej czasami, jak widzicie, ciężko jest ustalić takie fakty. Dlatego postanowiłem, że nigdy, nigdy nie sprzedam tych moich czasopism, szczególnie tych, które dokładnie czytałem, bo wtedy to wszystko się kodowało w moim mózgu i dzięki temu mogę się poruszać w latach 90. No bo to wyglądało tak, że kupowało się taką gazetę, czytało się od deski do deski i nie było tam wyjątku. Po prostu człowiek tak to wszystko chłonął, że i z taką intensywnością to chłonął, że jak widać po 25 latach mózg ciągle to pamięta. Dokładnie potrafi ustalić, w której gazecie, jaka okładka, na jakim tle, gdzie co jest opisane. Z taką intensywnością chłonęliśmy te wszystkie informacje z amigowych gazet z lat 90.
Oczywiście ktoś może powiedzieć, że Doom na Amigę to dopiero teraz wychodzi, no bo chodziło o... No bo niektórzy w głowie na słowo Amiga to mają 500, nic więcej. No bo odpalenie takiego Dooma w 97 roku czy 98 na 1200 wymagało posiadania jakiegoś dopalacza, czy choćby, nie wiem, dodatkowej pamięci fast. A to już dla niektórych było, to już nie była Amiga, tak? Amiga to była 500 z 1 megabajtem RAMu. No i wyjście poza to oznaczało już dla nich zakup peceta, było poza ich możliwościami wtedy finansowymi i w ogóle nie wiedzieli, że tak się dało. Dlatego niektórzy mogą powiedzieć, że dopiero teraz ten projekt KK Krzyśka z Altair jest też opisywany ostatnio w którymś z newsów na eXecu. Jest dopiero pierwszym portem Dooma na Amigę, ale tak naprawdę to nie jest też port, bo ta gra powstaje praktycznie od zera. I ciężko powiedzieć, czy to jest taki prawdziwy Doom. To jest, można powiedzieć, klon, niby wykorzystujący tam elementy z open source'owej wersji Dooma, ale tak naprawdę to jest gra pisana od zera, od nowa. No ale klimatem i grywalnością przypominająca tego pierwszego Dooma. Gdyby coś takiego wyszło faktycznie tam w 93 powiedzmy, czy 92 roku na 500, no to pewnie ci ludzie, którzy teraz na wykopie nie wiedzą o tym, że powstały porty silnika Dooma w późniejszych latach, pamiętaliby o tym, że jednak powstał ten Doom. No bo oni Amigę kojarzyli z 500, z 1 megabajtem. No i tak to się kręci w całym tym 6.8 świecie klasyka 6.8K, gdzie wszystko jeszcze raz przeżywamy na nowo, bo nagle ludzie kupują 0,60, nagle kupują karty Warp, kupują wampiry i nagle lądują dokładnie tam, gdzie my byliśmy w 98, w 90, pod koniec lat 90.
I tak to się kręci wszystko jeszcze raz. Oni sobie z tego nie zdają sprawy, a my którzy pamiętamy wszystko, całość, mamy jeszcze raz to samo. To takie koło zostaje odtworzone jeszcze raz w naszych głowach. To jest dosyć frustrujące, no bo niekoniecznie chce się jeszcze raz to samo, znaczy można nostalgicznie to jeszcze odtworzyć sobie jakoś i się tym cieszyć, ale tak naprawdę człowiek chciałby zupełnie nowych rzeczy, zupełnie nowego oprogramowania, nowych gier, a niekoniecznie ciągle, nie wiem, gonienia pierwszego Pentium. Tak jak gdzieś czytałem na którymś z forów, że ktoś chciałby, żeby przynajmniej ten klasyk, to 6-8K pozwalało działać tak jak pierwsze Pentium. No jest to dosyć dla mnie dziwne, że ciągle kręcimy się już nawet nie na etapie tej pierwszej 500, ale gdzieś tam w tych późniejszych latach 90., dokładnie w tym momencie, kiedy ci wszyscy ludzie sprzedali Amigi i pokupili pecety i tak nie pamiętają tej dalszej historii. To chyba tyle, bo już zaczynam się też zapętlać w tym temacie i jak widzicie, udało się chyba nagrać chociaż z dużymi wstrząsami, bo jadę po jakiejś dziurawej drodze w górach, z dużymi wstrząsami ten 30. odcinek SZAMAN Race. Nie wiem, kiedy będzie kolejny, nie wiem, kiedy będzie ten nowy cykl, czyli Amiga w sieci. Wszystko u mnie dzieje się w temacie hobby, wszystko dzieje się zupełnie przypadkowo. Tak jak widzicie czasami na egzeku, że pojawia się dużo newsów, a czasami w ogóle. Czasami przez, nie wiem, przez nawet 2 tygodnie może nie pojawić się żaden news, a czasami może się pojawiać bardzo dużo. To wszystko zależy od tego, ile mam czasu, jak toczy się życie rodzinne, jak toczy się moja praca, jak tak naprawdę się to wszystko układa. I tak samo jest z tymi nagraniami. Gdy jeździłem codziennie do pracy, miałem czas. Teraz nie jeżdżę, więc ich nie ma. Zdecydowałem się nagrać ten odcinek, kolejny SZAMAN Race, bo w sumie niewiele osób to ogląda, ale zaskoczyło mnie, że na naszym czacie eXeca kilka razy zostałem zapytany, kiedy będzie nowy odcinek SZAMAN Race.
Gdzieś tam w sieci też o to ludzie pytali. Także jednak ktoś to chyba oglądał. Więc zrobiłem ten 30 odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż obraz jest jaki jest. O, jest równa droga, w końcu wyjechaliśmy na jakąś równą drogę. Przestaniemy podskakiwać. No to chyba tyle, nie będę przeciągał. Miłego grania w dumowate gry na Amidze. Taka jeszcze refleksja po latach, że mówi się, że Doom nigdy nie wyszedł na Amigę. To oczywiście jest nieprawdą. A wszystkie platformy tak naprawdę już zapomniały o tym Doomie. A Amiga ciągle jest związana z tym Doomem. To jest <laughs> taki dziwny zbieg okoliczności, że albo mamy kompleks tego Dooma jako amigowcy i ciągle odgrzewamy te wszystkie silniki dumowate. Wszyscy już dawno, dawno o tym zapomnieli, a my ciągle kręcimy się wokół tego Dooma. Jeszcze ludzie na takich forach jak Wykop mówią, że nigdy go nie mieliśmy. To tyle. Na razie. Hej.